Siema, tu Torski, gramy w Bedwarski z Sajmoniastyy i Klikerek, Autokliker.
Hello.
No, także moi drodzy, widzimy się już na pierwszej arence.
Dokładnie.
O, widzowie, pierwsza arenka wystartowała.
Dobra. Szybko raszujemy! Dawaj mi żelazo, raszujemy, raszujemy, Russian Twix, Russian, Russian, Russian.
Zrób mi LOL. <laughs>
Zrobię po nagrywce.
Co?
Dobra. Lecimy, lecimy, co? Nic, lecimy. Szybko.
Miałem grać z klikerkiem, ale wbił jakiś spoceniec na jego konto, widzowie.
Ale...
I mu ukradli konto po prostu. Taka sytuacja miała miejsce, widzowie, nie? Normalnie.
Prawda. Potwierdzam.
No jak nie? A, że tak, prawda, no to tak, w sumie prawda. Oła.
Ale mi się...
Szybko, szybciej, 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 speed reach, speed reach, no i...
No poczekaj, bo system Sajmon przestał odpowiadać. <laughs>
To jest.
Aj, widzowie,
Aaaa!
klikerek w dniu, w którym to nagrywamy, będzie grał turniej.
Daj, daj, daj. Jezu, jakie mam lagi.
Musicie go dopingować, napiszcie w komentarzu hashtag fantomy. Hashtag fantomy, widzowie. O.
Dokładnie.
I na zdrówko kliker możecie napisać.
Dziękujemy, wszystko wiemy i do nieba urośniemy.
Jesteśmy u czerwonych.
No.
Przepraszam.
Serio? Super, cieszę się.
Ja no.
Jesteśmy... Ej, wiecie, że jestem u czerwonych i niszczę im beda?
Co? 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 A my jesteśmy czerwonymi.
Powiem ci, że 1,62 m się przydało urosnąć trochę.
A wpadajcie do klikerka, bo on musi mieć 500 subów wbite.
Dobra, mordo, ja już mogę...
Now.
No, wbiliśmy przed chwilą 400, naprawdę wczoraj, kiedy to nagrywam. Teraz lecimy po 300, więc wiecie.
Co?
Jeśli wam się nudzi,
Wbiliśmy 400, a teraz lecimy po 300? Co?
lecimy po 500, co jest?
<laughs> Kliker pijany.
Może byś wiedział.
Tak, Kliker, zmień dealera.
Dobre to to.
Zmień dealera.
Poczekaj, bo tu
Nie, bo on jedyny daje mi za darmo.
jakaś amatorka tu jest. Dobra, nie żyje chłop.
O nie.
Ale ty Ezon jesteś, Raptor, ale ja cię robię i...
Ej, gdzie jest reszta? <laughs>
Aaaa! Spadłem! To twoja wina, Raptor.
Ła!
Co to za okrzyki go?
To jest. Ej, bo ja nie mogę grać, bo ja mam lagi. Chłopaki, ja mam lagi.
<laughs> Kliker.
A ja mam krowę w pokoju.
<laughs>
To jest krowa. Sorry, mam krowę w pokoju, musicie zrozumieć, nie? Rozumiecie, jak to jest, jak ma się krowę w pokoju, nie?
Tak, wiemy. Tak, też miałem kiedyś.
Kliker beka. Nie no.
To jest krowa! Borówko, to jest krowa. Wpadajcie do mnie, widzowie, nie? Polecam. Najlepszy content w Polsce.
<laughs> +1 w sumie. <laughs> A i Discord Fantomów w opisie macie.
Bez kapy, bez kapy, bez kapy, bez kapy, bo inaczej Sajmon was wybije.
Bo inaczej znowu krowa klikerka beknie.
<laughs> Klikerek <laughs> zapasy papierosek. Ten.
To jest moja krowa, morda. Wiesz, ile za nią dałem? 2 złote.
Wow, dużo fest.
Pana to, ale freestyle, ale my to robimy, mordo, to są...
Tylko że ja mam 4 kreski internetu i ja nie wiem, co się dzieje za bardzo.
Dobra, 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 Raptor, każdy się tak tłumaczy.
Winny się zawsze tłumaczy, widzowie. Taka jest prawda.
Tak, +1.
<laughs> Na zdrówko, kliker.
Ale wiesz, że... Ale to krowa moja jest!
<laughs>
No, tylko winny się tłumaczył. <laughs>
O, co to za ropucha? Nie no, naprawdę, to jest po prostu piękne, co ja dzisiaj robię w tej grze.
A to była moja koza, sorry.
No. <laughs>
A nie, to był mój byczek, sorry, pomyliłem.
A to może chomik. A to może chomik.
Ej,
A to może chomik był też.
współczuję układ, jak ty to montujesz.
I świnka morska.
Współczuję ci.
Nie, ja nie mam świnki morskiej.
Tak, +1. Współczujemy ci.
A nie, to był mój królik, sorry.
Współczujemy ci, układ, jak to montujesz, <laughs> naprawdę.
Nie, masz darmowy content, chyba tego chciałeś.
A widzowie, wiecie dlaczego nie nagrywam?
Papi.
Wiecie dlaczego nie nagrywam z Blefikiem?
Papi munianio.
Ponieważ Blefik powiedział, że nie nagrywa z tak słabym twórcą internetowym jak Sajmon i po prostu nie chciał ze mną nagrywać, tak było.
Dobra, ja wam powiem całą prawdę tak naprawdę o Blefiku. On jest tak naprawdę taką osobą, która wyzywa wszystkich na PW.
Klepikiem.
On nie wyzywał, nie? Nawet wyzywa Sajmona, ja wam to mówię, nie? I ogólnie was też wyzywa, nie? Mówi, kurde, słabo.
I papi munianio.
Tak, normalnie wam mówię, nie? I teraz nie tak, że ja to teraz wam daję kit, wciskam, ale mówię wam prawdę, nie?
Nie, nie, nie.
Mówię wam serio prawdę, musicie to zrozumieć, nie? I powiedział, że on nie będzie nagrywał, jeśli będzie tak mało subów i łapek, nie? No i on powiedział, że on jest najlepszy, więc ja sądzę, że on nie jest najlepszy z ekipy i możecie do mnie wbić, żeby niby, że ja jestem niby najlepszy w ekipie, więc wiecie.
No. I powiedział, że... Widzowie, jeszcze powiedział, że on...
ZW.
Dowody, mam nawet dowody, możecie nawet pisać do mnie, mam dowody, nie? Mam dowody na to.
Przed rozpoczęciem tego filmu Blefik, nie wchodź na niego, nie wciskaj, bez kitu. Nie wchodź na niego. A nie, to jest prawda, widzowie.
Dzwonimy do...
To jest udokumentowane farmaceutycznie.
Słuchajcie, co wy na to, że dodam Blefika?
Nie.
<laughs> O nie, ja latam w bloku, o mi dostanę No i zarąbiście, ale teraz idą do nas niebiescy, taki fun fact i nie mamy beda.
<laughs> Ej, ile nagramy aren? Jedna łapka to jedna arena.
Fun fact. Dzięki za info.
25. 20,5.
<gasps> O ty...
Okej.
Ej, pomocy! Przemocy potrzebuję.
Pomocy, oh no, oh no, oh no, oh no,
Jestem. No.
A!
oh no, no.
Jednak mi się nie ogarnął internet, ale zabiłem jednego przynajmniej.
No to widzowie, widzimy się jak kliker On...
Czekaj, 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 ja tu muszę... Nagrywaj to, nagrywaj to, masz to nagrywać, masz...
Czekaj, poczekaj. Słuchamy cię, kliker.
Pana to. A, kurde, pa jak się pocę, pa jak się pocę, pa jak się pocę.
Montażysta, proszę muzykę akcji. Teraz.
A!
<laughs> Widzimy się na następnej arenie.
Chłopaki, to ja mam bardzo fajny internet. 8.
Druga arena wystartowała, Raptor, przestań gadać tutaj w tym momencie, nie gadaj. Dziękuję. No. No. <laughs> Znowu.
Ogólnie widzowie, słuchajcie, ja muszę wam coś powiedzieć, nie? Bo ogólnie, bo ja nie mam pieniędzy, co nie? I Blefik poprosiłem, w sensie poprosiłem Mońka, bandankę sobie kupić, co nie? Taką fajną, ona się nazywa na Lunarze Anime Bandanka, czy coś takiego. I ja bym chciał ją mega kupić.
Anime.
Fajnie by było, jakby ktoś mi ją kupił. Z góry dziękuję. Pozdrowię tą osobę na odcinku, naprawdę. Nawet dam linka do kanału, jeśli ma.
No.
Naprawdę, dam do Instagrama, na wszystko, proszę, tylko o to. Z góry dziękuję. O kurde, o ty geju. Znaczy...
Co?
O! Więc wiecie, możecie kupić. Będzie pozdrowienie na filmie, chyba warto, co nie?
Nie no, widzowie, tak naprawdę to my nagrywamy ten film już około 4...
Sprzedaję.
My nagrywamy ten film 2 dni, ponieważ...
Klik sprzedaję.
No nie, chłopaki, ten film jest nagrywany już drugi dzień. Taka jest prawda.
Sklep.
Bez kapy, bez kapy. Teraz to jest drugi dzień, bo pierwszy nam, bo pierwszy przegraliśmy i teraz ogólnie to wygraliśmy pierwszą eliminację, nie? I teraz lecimy do drugiego dnia. Dzisiaj jest niedziela, jak ty to nagrywam teraz, nie?
No jasne, tak.
Co nie? Co nie Simon?
No oczywiście, no.
Co nie Simon? Simon!
No tak, tak.
Pikachu, wybieram cię! No kurde mać. Szybki atak.
No nie, no idziesz tu, no to... Co to by...
Mata mnie zamknęła!
<laughs>
Jakaś mata mnie zamknęła. Ja mam 900 pingu, ja nie wiem, o co
Krowa.
Nie no, pozdrawiam świnię klikerka.
chodzi. Hej.
W sensie no.
Hej, mam lagi. Hej, hej, mam lagi, bye.
Lubię darmowy content.
Hej.
Dobra, lecimy.
Teraz by się przydała muzyczka jakaś akcji.
Chodź, budujemy.
Normalnie. <laughs>
Esasito z tobą łatwo.
Widzowie, przed rozpoczęciem tego filmu poproszę o założenie zatyczek do uszu.
Spama ruszyć.
Przy rozpoczęciu tego odcinka zostaw łapkę w górę i suba z dzwonem, bo inaczej Raptor was znajdzie i was zje.
To za chwilę minetę odetnie, dosłownie.
No właśnie, zostawcie suba mi, Klikerkowi, Raptorowi na jego nowym, znaczy na kanale jego profesjonalnym gamingowym, na którym się nie pojawił ani jeden film, ponieważ on jest zbyt dobry, tak?
Tak, plus jeden.
Woda nareszcie.
On po prostu nie musi nagrywać,
Nie, a tak serio to po prostu po prostu mi się nie chce.
Nie przerywaj mi! On już miliony zarabia.
Nie ryj.
Na ilu mam wyskakiwać? Czekaj, na 1,50. Zapomniałem, że muszę na 1,50 wyskakiwać. Pam, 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 pam.
Nie.
Ciupa nie.
X Losos Maricha.
Micza? Micza, licza.
Siema Raptor. Lubię takich jak ty.
Cimy.
Ej, jak on miał 5 HP, zabiłem go na jednego tapa. Cheater!
No bo masz shity!
Widzowie, zgłoście, wpisujcie wykrzyknik report BLEFIQ, to mój nick. Pozdro 600.
BLEFIQ 20, co? 60 z siebie, wiesz o tym. A wiesz, co się robi z 60-kami?
Klikerek, widziałem to, to był piękny skok, kliker.
60 się rąbie. Ciu, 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 ciuch, ciuch, ciuch.
Normalnie Adam Małysz, 102 metry.
Czekaj, bo się wyżygam zaraz.
Oczeniec.
Proszę, proszę spadać. Widzowie, już nagrywamy 30 arenę i ani jednej nie wygraliśmy. Przykre.
Przeszkodzę ci gierę, przeszkodzę ci gierę, troluję ci gierkę.
<laughs>
Nie wiem po co, ale...
Ma bilans.
Czemu?
Znowu? Przecież już raz byłem.
Zostaw suba. Suba z subskrypcją.
Trzeci raz, to nie do ciebie.
Ej! Ej, Simon, Simon, chodź tu do mnie, Simon, chodź tu do mnie! Słuchaj, zostaw suba z subem i kliknij subskrypcję, bo inaczej nie będziesz miał suba z subskrypcją, rozumiesz to?
Tak.
I Raptor cię zje. Ale dziwne.
No, spójrzcie na Raptora buzię, głodny jest, widzicie? No.
On jest agresywny tak naprawdę.
No właśnie, widzowie, no, wy nie wiedzieliście, co przed nagrywkami się
On nas wyzywa.
Tak, bardzo, na pewno, tak.
działo. On normalnie nas bił, widzowie. Bił. Bił. Normalnie bił. Bił. Bił nas. Tak było.
Bo mu się nudziło w życiu.
No, taka sytuacja miała miejsce. Nie no, rozwalimy tych niebieskich. To jest podejście numer 35 289.
Nie, po prostu ty się nie starasz i dlatego.
Dzięki, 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 <laughs> dzięki.
Nie ma sprawy.
Ej, uderzyłem go przez blok znowu. Ja trochę dobrze gram. To harnaś wczoraj.
No, też bardzo dobrze gram.
Co? Nie dotykaj mnie!
Mam cały jeden kill.
Nie dotykaj mnie! No i mnie dotknął. O, Raptor ma tylko 300 pingu, to nic takiego, widzowie.
Jakie 300? Ja mam z 400.
Ale mnie zaczęło coś skręcać.
O, zobaczcie, klikerka zaczęła skręcać, patrzcie, widzicie? Widzicie? No.
Ja zaraz chyba się wyżygam.
Opa skręciło.
Za dużo tego bekania.
A wiecie dlaczego to się tak stało? Nie zostawiliście suba. Wszystko jest jasne. Klikerek będzie chorował.
Ja chyba zaraz pójdę do toalety, nie?
Klikerek będzie...
Bo mnie tak skręca, widzowie, że nie wiem.
Klikerek...
O, neta
Kurna.
Nie zostawiliście klikerkowi suba i on przez to teraz chory będzie.
zresetuję.
Musicie wbić do niego na kanał i...
Ale nie, naprawdę, widzowie. Teraz tak mnie boli brzuszek, że nie wiem.
Trzeba było nie wyciszyć tą krowę.
Ogólnie, ludzie, wiecie, co ja ogarnąłem? Że mamy już minutę do...
Że masz makro.
Nie, mamy prawie 2 minuty do Diaksów 3 a jeszcze ani jedna drużyna nie została wyeliminowana.
Nie! Ej, nie rozwalimy tych niebieskich, dopóki nie kupimy szarpa, ponieważ nie mamy szarpa. Jakbyśmy mieli szarpa, to oni by zostali rozwaleni przez szarpa.
Dobra, to ja pójdę.
O, chyba kliker poszedł na...
Będę się budował z moim...
Kliker chyba poszedł na kubkę.
Czekaj chwilę. Prototype.
Co? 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 Propo pi pate te to con diabo shabedao chlebo so
Cing ciang ciung cing ciung ci, a?
co? <laughs>
No ale Simon! Jesteś. Simon, gdzie ty jesteś?
Ja jestem.
Do tych... Simon, przez klikerka straciliśmy tego, Sharpa.
Nie, no to ale strzelił we mnie fireballem.
Tung, tung, tung.
Widzowie, widzowie,
<laughs>
Ja tak...
powiedzcie mu coś.
Dłuższy film. Progres. Mordo, ja to robię dla ciebie. Dłuższy film będzie.
<laughs> Czas antenowy, tak zwany.
Wiesz, dłuższy film, więcej reklam, nie rozumiesz, więcej hajsu.
Tak, tak, tak. Nie pozdrawiamy użytkownika Ola. Co? Nie.
Widzowie, ja chyba mam już swojego taga. Tylko będziemy musieli po nagrywkach, panowie, dziewczęta. Tak, Raptor, mówię o tobie.
Coś ty powiedział? Inne zwierzęta.
Pójdź na prototypa. Pam, pam, pa, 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 pararara, kurwa mać.
Nie
Papi.
no, ile razy ja jeszcze umrę w tej grze, bez kitu.
Zemsta! Zemsta, nie.
Dobra, widzowie, co wy na... Ej, ile już film się nagrywa?
18 minut.
Dobra, mordo, mam pomysł. Chodź, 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 chodź. Chodź do mnie, chodź.
Czekaj, replay moda se włączę.
Koniec odcinka, dziękujemy.
Nie, nie, nie.
Chodź.
Do widzenia.
Simon, Simon, chodź.
Już.
Ale chodź.
Już.
No nie mam beda przez ciebie, Simon! No chodź.
Już. Już, co się dzieje?
Chodź, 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 Raptor, ty też chodź. Słuchajcie, ustawiamy się tutaj, tak? Ustaw się, ustaw się tak.
Bo ja mam bardzo dużo pingu.
Ty na środku, ty obok, Raptor, tutaj, pięknie.
O.
I słuchajcie,
Ja tu się ustawię. Ja się tu ustawię, ja się nie chcę ruszać. Nawet. A, okej, tak.
pierwsza sprawa, robię sobie screenshota, a druga sprawa, widzowie, to koniec filmu. Super jesteście. Elo, nara.
Do widzenia. Bye.
Koniec filmu. Dobra, możemy kończyć. Elo.
You won't get away.